Explode once again.
Cześć, witajcie. Z tej strony Odas, a to jest e, mój pierwszy poradnik, a więc proszę o wyrozumiałość mm, pod tytułem jak e, poprawnie z, mm, zrobić filmik w Camtasia Studio osiem. A więc e, zaczynamy od tego, że ściągamy Camtasia Studio z tej, z tej albo z tej, zależy z jakiej chcemy. Link będzie w opisie oczywiście z tej strony. Mm, instalujemy. Po zainstalowaniu oczywiście otwieramy. Pokazuje nam się wtedy, mm, ja mam wersję próbną na trzydzieści dni, piętnaście już zużyłem. To nam akurat nie jest potrzebne, to co się teraz wyświetliło, więc zamykamy. To również nie jest nam potrzebne, bo ponieważ będziemy mieć to tutaj. A więc zaczynamy od tego, iż po lewej mamy białe pole, w którym będziemy importować pliki, czyli wideo, muzyka, wszystko ładnie, pięknie. Po prawej będziemy mógł so-, mogli sobie w każdej chwili podejrzeć filmik. Tu mamy wszystkie zakładki, opcje, z których możemy korzystać. Yy, suwak, który możemy przesuwać na daną sekundę i wycinać. A więc zaczynamy. Dajemy sobie import media. Ja sobie dam na początku intro moje oraz filmik, który nagrałem z polecania. Intro wkładamy tutaj na track jeden, gdzie piszę na tą oś. Wyświetli nam się takie pole. Tu damy sobie tysiąc dwieście osiemdziesiąt razy siedemset dwadzieścia. YouTube and Screencast szesnaście do dziewięciu. Tu wszystko zostawiamy jak jest i dajemy OK. W tej chwili po lewej stronie zrobił nam się taki malutki pasek. Gdy sobie puścimy, będzie to wyglądało tak, że najpierw będzie czarny ekran, dopiero później się będzie zaczynało.
Let us explode once again.
Ale my takie coś nie chcemy, dlatego suwak z powrotem i w-, naciskamy lewym przyciskiem, przytrzymujemy i przejeżdżamy w lewo. Wtedy mamy do końca wszystko ładnie, pięknie. Yy, dalej wrzucamy sobie filmik. Tak samo jak to, który chcemy.
Mm, podzieliło nam ładnie, bo podczas nagrywania Camtasią, bo też się da, yy, dzieli nam po prostu na dźwięk, który my mówiliśmy, i dźwięk, który był po prostu w filmach, które oglądałem, bo to było polecanie kanałów. A więc jak mieliśmy tak, przesuwamy tutaj i wtedy nam się pokazuje taka żółta linia. Ta żółta linia to jest znak, że to jest zakończenie intro i tu powinniśmy dać. Tak samo to. Przesuwamy, aż pojawi się żółta linia i puszczamy. Teraz filmik nasz wygląda tak.
Let us explode once again.
Cześć, witam was ba- No właśnie. Yy, tu zrobiłem przejście już w tym intrze, ale wszystko powoli. Yy, muzykę dodaje się tak samo. Import media, na przykład jakąś wybieramy sobie dowolną muzykę skądś i nakładamy na, nie na tą samą oś, yy, w której mamy filmik, tylko nakładamy na przykład, dobra, importniemy sobie coś i wam pokażę. Niech będzie cokolwiek, na przykład to. Teraz nam ładnie podzieliło na wideo, Camtasia Recording File oraz audio. Wrzucamy tu i dosuwamy do końca, żebyśmy na przykład chcieli mieć tą muzykę na intrze. Natomiast zrobił nam się taki strasznie długi. A nam się to nie podoba, więc najeżdżamy na koniec, pokazuje nam się taka strzałka. Z prawej i z lewej strony są takie strzałki i po prostu przeciągamy, zmieniając długość tego aż do odpowiedniej, do intra, czyli aż pojawi się żółta kreska. Tak jest. Możemy również to dalej mm, rozciągać i do którego momentu chcemy, będzie muzyka leciała. Możemy też skrócić z początku, wtedy początek będzie skrócony i będzie od tego momentu, w którym robiliśmy. Ja teraz sobie ściszę i puścimy.
Nienawidzi, boją się wszyscy, w szczególności Żydzi. Polak cię okradnie, Polak cię dopadnie, Polak nie popuści, gorsi to są tylko Ruscy. Mamy tu Meksyk, o jakim nawet nie śnisz. Wierz mi, to świat trzeci, ale lubię własne śmieci. Teraz powtarzajcie dzieci.
No, tak by to wyszło, jeżeli byśmy go nie skrócili do intra. A jeżeli byśmy go skrócili do intra, to wychodzi tak.
Nienawidzi, boją się wszyscy, w szczególności Żydzi. Polak cię okradnie, Polak cię dopadnie, Polak nie popuści, gorsi to są tylko Ruscy. Mamy tu
I dalej jest filmik. Dobra. Ale my tego nie chcemy, więc dajemy prawy i delete. I teraz sobie znowu tam to podgłośnimy, jak mieliśmy. Albo to później. Nasz filmik nam uciekł. To jest obojętne w sumie, jak mamy dźwięk i filmik z e, nagrywania w Camtasii, na której osi, to jest wszystko jedno. On standardowo tutaj tak, ale wszystko jedno. E, no i tak. Teraz zacznijmy sobie na przykład od... Mm, wyeksportowaliśmy to. Tu mamy biblioteki. Tu są różne muzyki, yy, animacje. Można sobie ładnie zrobić z tego intro na przykład. Dalej. Yy, to nie jest potrzebne, to też nie. Audio. Yy, żeby podgłośnić audio, czyli po prostu nasz głos, klikamy na audio, wyświetla nam się poziom. Możemy nawet podgłośnić go do pięciuset procent. No ale nie polecam wam tego, bo będzie po prostu za głośno. Ja daję zawsze gdzieś tak około yy, około sto dziewięćdziesiąt, nawet dwieście. To jest dobry sposób. A do intra zawsze troszkę mniej, bo muzyka jest głośna. Mamy następnie, zaznaczamy y, y, nasze intro. Mamy tu przycisk Fade In i Fade Out. Naciskamy obydwa. Sprawi to to, że nie będzie po prostu od poziomu zero zaraz do dwieście, czy tam do ile jest, tylko stopniowo będzie się podwyższać. Zaczekajcie sekundkę. No. Już. Sorki. A więc dalej. Tak samo robimy z pozostałymi filmikami. Fade in, fade out. Fade in, fade out. Yy, dalej. Trans... Transitions. Tu mamy wszystkie rodzaje mm, animacji. Na przykład, żeby wybrać, przeciągamy ją po prostu na koniec filmiku lub na początek i mamy. Tak się to robi. Yy, można różne sobie wybrać tutaj. I na przykład jak klikamy dwa razy, to pokazuje nam się, jak to wygląda. A więc jeszcze jest taki problem. Na przykład jeżeli ładujemy jakiś filmik. No, puśćmy sobie na przykład to teraz.
Once again.
Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Odas, a to jest przeglądanie mojego kanału i e, mamy tutaj na przykład, jeżeli wstawiamy filmik obojętnie jaki, to czasami robi nam się tak, że po prostu wstawiamy go i mamy tak. Wtedy jakbyśmy tak zrobili, skonwertowali go, byśmy mieli te paski, nie podoba nam się to. Więc mamy tu takie coś jak te kuleczki. A więc aż do żółtej kreski się wyświetli, przeciągamy i wychodzi nam full ekran. Można przeciągnąć też za na przykład, jeżeli nie chcemy na przykład czegoś u góry, na przykład bym nie chciał tego pliku, co tam mam gry, to bym tak przeciągnął. Nie byłoby po prostu go widać. Tak się przeważnie robi, jeżeli się nagrywa frapsem, a widać yy, te cyferki we frapsie. A więc no myślę, że to by było wszystko. Tu można sobie również to poskracać. Można sobie klikać dowolnie i oglądać filmik w każdej chwili. A więc jeżeli wszystko mamy już zrobione, wszystko pasi, dajemy sobie Product and Share. I wtedy nam się wyświetla takie okienko. Tu klikamy, zaznaczamy sobie. Polecam wam bardzo serdecznie, możecie się tu też również pobawić. Możecie sobie sami stworzyć coś. Ja polecam wam bardzo serdecznie M P cztery Only siedemset dwadzieścia p. Dajemy dalej. Tu, gdzie chcemy po prostu, żeby nam to zapisywało. Ja mam specjalny folder YouTube i tu zapisuję wszystkie te. Tu następnie mamy folder, który nam się tworzy, w którym będzie ten plik. Więc wpisuję polecanko, na przykład X D. Yy, I dajemy zakończ. Teraz nam się będzie renderować. Po zakończeniu będzie w tamtym właśnie oto yy, w tamtym folderze, który wybraliśmy. Myślę, że wszystko powiedziałem. Dzięki bardzo za obejrzenie. No i trzymajcie się. Zapraszam was do yy, komentowania filmu, oglądania. No i papa.